Jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej wszystko stanie się zgodnie z obowiązującymi procedurami. Uspokajam tutaj, proszę się nie niepokoić.
Widział pan, czym żyje internet, czy nie?
Rozumiem, że moją miną.
Darowizny partie Prawo i Sprawiedliwość i tak.
Przez 2 miesiące nie można Donaldowi Tuskowi zadać pytania o jego ruską asystentkę. No, a jak? No ruska. Tak. A jaka?
Rezydent Andrzej Duda kolejny raz udowodnił, że jest zwykłą, prostą, pisowską marionetką w rękach prezesa. Uparcie broni bandyckich metod Manowskiej w Sądzie Najwyższym i zapewnia Polaków, że możemy spokojnie położyć się spać, bo jego zdaniem sytuacja jest spokojna i oczywiście opanowana. Także dzisiaj pisowski motłoch zaatakował centrum Warszawy, utrudniając pracę dziennikarzom, próbowali przerwać relacjonowanie działań prokuratury w budynku opanowanym przez ludzi Bąkiewicza. Przypomnijmy, że bojówki PiS oburzyły się, bo policja sprawdza, jak szczuli, pluli i hejtowali na innych podczas tzw. marszów niepodległości. No to na koniec wraca mina Kuźmiuka i jego zdziwienie tym, że musi wpłacać na partię oszustów PiS. Kuźmiuk pytany o minę twierdzi, że nie była niczym nadzwyczajnym, ale przy okazji wspomniał o swoim zdziwieniu związanym z tym, że propagandyści z tzw. telewizji Republika nie są wpuszczani na konferencję Tuska. No to my dzisiaj rozwiejemy wątpliwości Kuźmiuka i łopatologicznie wyjaśnimy mu, dlaczego wałkarze nie mają prawa wstępu na konferencje prasowe. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na podsumowanie dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. My startujemy od rezydenta Andrzeja Dudy. Kolejna kompromitacja, kolejny blamaż. Ja już naprawdę nie pytam jego, kiedy skończy to robić, kiedy skończy ośmieszać nasz kraj, kiedy skończy dokonywać tej politycznej hucpy. Rezydent Andrzej Duda stoi na straży nie prawa, a bezprawia, tego, które odbywa się w budynku Sądu Najwyższego. To właśnie tam słynna Manowska próbowała już nie tylko kraść jak pisowcy pieniądze, oszukiwać, ale co więcej zawłaszczyć. Wcale nie dużą sumę, a ogromną część Sądu Najwyższego, po to by ta dalej była propisowska. Chciała znów kontynuować politykę upolityczniania wymiaru sprawiedliwości. W normalnym, cywilizowanym kraju spotkałoby się to z ostrą reakcją prezydenta, który ma prawo nominować i odwoływać sędziów, choć w tym przypadku mówimy o neosędziach, a więc przebierańcach, zwykłych, prymitywnych cyrkowcach, którzy myślą, że ubierając togę są jakimiś sędziami i wydają jakieś wyroki. W rzeczywistości te są równowartością zwykłej gazetki ubrudzonej z Lidla, wrzuconej do zamkniętej skrzynki dawno niewynajmowanego mieszkania.
Prezydent broni oszustów, prezydent broni tych, którzy chcą ukraść Polakom praworządność, ale zapewnia, że wszyscy możemy czuć się spokojnie, no bo oczywiście jako pisowiec opanował sytuację.
Wszystko dzieje się zgodnie z obowiązującymi przepisami, zarówno działania, które podejmuje pani pierwsza prezes Sądu Najwyższego, jak również te ramy, w których ja działam jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. Wszystko stanie się zgodnie z obowiązującymi procedurami. Uspokajam tutaj, proszę się nie niepokoić. Mam nadzieję, że sprawy związane z funkcjonowaniem Sądu Najwyższego, jak również poszczególnych izb w ramach Sądu Najwyższego będą prowadzone w sposób właściwy przez właściwe osoby, które posiadają najlepsze kwalifikacje, wszelkie kwalifikacje ku temu, żeby takie mandaty sprawować.
Zanim zachęcę Państwa do komentowania tego absurdu, dodajmy jeszcze jedną bardzo ważną kwestię, że miejmy nadzieję, iż nowy rząd, gdy ta marionetka pisowska ustąpi już ze swojego stanowiska, stanie przed Trybunałem Stanu. Jest to hańbą, że człowiek, który powinien być twarzą stosunkowej praworządności, jest kimś, kto dokonuje regularnego gwałtu na przyzwoitości i przepisach prawa, dokonując zamachu na tę praworządność. Nie będę już pytał, jak Państwo oceniacie działania Dudy, ale zapytam, co myślicie o jego deklaracji tego, że możemy czuć się spokojnie. Zachęcam do komentowania. Temat numer 2 dzisiaj to bydło pisowskie. No nie ma co ukrywać, nie możemy nazywać grupy oszołomów, wariatów, ludzi niespełna rozumu grupą obywateli świadomych, bo nie są takimi. Jest to zwykła bojówka, horda, motłoch pisowski wypuszczony jak dzicz na ulicę po to, by atakować niezależnych dziennikarzy, którzy chcą pokazywać, w jaki sposób w końcu, po 8 latach bezprawia, działa prokuratura, rozwiązując problemy tych draniów i bandytów spod szyldu ONR-u, którzy kooperowali z tak zwanym Bąkiewiczem. Jak wygląda atak nienawistników, atak hejterów i mitomanów na dziennikarzy mówiących to, co widzą, a widzą to, że prokuratura w końcu zajmuje się draństwem i bezprawiem regulowanym i systemowo wprowadzanym przez tak zwanych nacjonalistów. Proszę zobaczyć.
Dobra, ja muszę smykać. Leć, dzięki.
Jakże wielkie zdziwienie musi być u pisowców, że w końcu ktoś zajął się ich bandyckimi metodami. Nie przez 8, a przez kilkanaście lat bezprawnie maszerują po Warszawie, niszcząc to miasto, nazywając swoje bojówki tak zwanymi patriotami. To są patopatrioci, osoby, które z tym pojęciem nie mają nic wspólnego, o czym zresztą już kiedyś powiedziała im Wanda Traczyk-Stawska, cytując powstańczynię warszawską: zamilcz idioto. Mówiła to do Bąkiewicza, jednak te słowa oczywiście jak przez pryzmat powinny trafić do uszu i do ludzi, którzy sympatyzują z tym środowiskiem. Jaka jest różnica między zalegalizowanym tak zwanym Marszem Niepodległości, w wyniku którego powodowane są straty na kilka milionów złotych, z tym jakby jakaś grupa bojówkowa, nie wiem, wojskowa czy paramilitarna powiedziała, to my dzisiaj organizujemy protest, będziemy maszerowali po to, by niszczyć miasto, nazywając to patriotyzmem. No skrajny kretynizm, jednak miejmy nadzieję, że dzisiaj, gdy ten nowy rząd już jest, nikt nie wyda zgody na tego typu hucpę, choć Bąkiewicz i jego ludzie organizują się po to, by pokazać swoją siłę. Pamiętajmy o tym, że siłą, agresją i przemocą potrafią walczyć jedynie najsłabsi. Jak Państwo oceniacie działanie tych wariatów z pod szyldu ONR-u, tych ludzi, którzy ewidentnie próbują zagłuszyć głos i relacje prawdy? Jestem bardzo ciekawy, zachęcam i w tej kwestii do zostawienia komentarza. Temat numer 3 dzisiaj Kuźmiuk, nasz ulubieniec wraca, chłop, którego mina pokazała wszystko, co pisowcy myślą o obowiązkowych przelewach na konto partii Kaczyńskiego. 5000, 1000? W wielkim szoku. I o tą minę był pytany dzisiaj przez dziennikarkę Justynę Dobrosz-Oracz. Czy by się wymigać, stwierdził, że sam ustalał tą kwotę. No to skoro tak, panie Kuźmiuk, to skąd ta mina osoby, którą jakby zdziwko siekło?
Widział pan, czym żyje internet, czy nie?
Rozumiem, że moją miną.
Parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości już od września będą wspierać finansowo poprzez darowizny partię Prawo i Sprawiedliwość i tak posłowie i senatorowie miesięcznie będą wpłacać 1000 zł, minimum 1000 zł, posłowie do Parlamentu Europejskiego minimum 5000 zł.
Pan był rzeczywiście zaskoczony, zszokowany, że wam pan płaci?
Nie, nie byłem. Ja muszę pani powiedzieć, że <laughs> nie no.
No to co to za mina taka?
Tak się składa, że ja akurat dzień wcześniej byłem przy ustalaniu tego obciążenia. Dzień wcześniej.
To czemu miał pan taką minę?
No tak, wie pani, no raczej ta konferencja prasowa nie skłaniała do jakichś radosnych min, no bo pan prezes Kaczyński mówił o zamachu na demokrację.
Czyli godzi pan się na zrzutkę i nawet jest pan zadowolony.
Tak to odbieram. Wie pani już nie... Co więcej, byłem przy ustalaniu wysokości tego obciążenia.
I sam pan postulował 1000 złotych.
Tak, dokładnie, dzień wcześniej.
Ale to nie koniec występów Kuźmiuka. Kuźmiuk później zorganizował konferencję prasową, również z miną zdziwionego człowieka, zdziwionego tym razem nie pieniędzmi, nie tym, że musi wpłacać daninę na bezprawie i niesprawiedliwość, a tym, że jego kolesie, propagandyści z TVP Info, dziś propagandyści szczujni Republika, więc ścieku prawicowego, który jak z rynsztoku wylewa się z ust tych, którzy tam pracują, jest zdziwiony, że w normalnym, cywilizowanym, już demokratycznym, a nie propisowsko-supolowskim kraju nie są oni wpuszczani na konferencje prasowe. Posłuchajmy, co tak naprawdę dziwi Kuźmiuka.
Wskazać podstawę prawną, na podstawie której prezes Manowska mogła przejąć kierowanie?
Ogólne zarządzanie Sądem Najwyższym i mówię jeszcze raz,
Najwyższym przez jej szefa.
Czyli nie popełniła przestępstwa.
jeszcze raz, jeszcze raz. Nie no, to przecież Tusk już wczoraj wyrok wydał. No, panie redaktor, no, naprawdę trafi pani na tą czarną listę. Jak będzie pani podważała nie dość gorliwie, jeżeli pani będzie nie dość gorliwie broniła Tuska, to trafi pani na czarną listę. Współczuję. Ale my wtedy weźmiemy panią w obronę. Tak jak i...
Nie ma takiej potrzeby.
A, nie ma takiej potrzeby.
Okej.
Nie ma takiej potrzeby. No to jak nie ma, to nie ma.
Pani,
Tak, bo my jesteśmy demokratami, my dbamy o to, żeby...
żeby
Ale ja to... Ale proszę pana, ale czy nie został pan wpuszczony do kancelarii premiera?
kiedykolwiek
Tak jak dziennikarze telewizji Republika nie są wpuszczani? No nie został pan wpuszczony.
od paru miesięcy. Ba, no ale wie pan, to jest inna sytuacja, kiedy nie pozwala się zadać pytań.
To jest zupełnie inna sytuacja.
Wie pan, przez 2 miesiące nie można Donaldowi Tuskowi zadać pytania o jego ruską asystentkę.
Nie ma, proszę pana.
Pan sobie wyobraża taką sytuację w demokratycznym kraju, a w Polsce jest to możliwe. No a jak?
No tak.
No ruska, no. A jaka?
No to wie pan,
Ruska. Ruska.
to wszystko zależy, no ale jak już pan taki jest wrażliwy, no to radziecka powiedzmy. No bo to będzie i jedno i drugie będzie wyczerpywało. To co, wszystkiego dobrego państwu życzymy.
To jest życzymy, tak.
Miłego dnia.
Panie pośle, panie Kuźmiuk, korzystając z okazji, że dziennie nasze programy ogląda ponad 150 tysięcy ludzi, wytłumaczę panu, skoro pan tego nie rozumie. Tępi, prymitywni, prości propagandyści, niewykształceni ludzie bez intelektu, których jedyną misją jest szczucie, plucie, hejtowanie, urąganie innym, kłamanie, rozsiewanie fake newsów, nie są dziennikarzami. Takie osoby nie mają więc prawa uczestnictwa w konferencjach organizowanych dla dziennikarzy. Jeżeli pan tego nie rozumie, to polecam cofnąć się do kolegium Tumanum, czyli do kolegium, w którym pana koledzy najczęściej kupowali za marne 10 tysięcy złotych dyplomy. Choć wybaczy pan, może panu nie starczyć, wszak faktycznie danina w ramach zbiórki na PiS może znacząco nadwyrężyć pański budżet. Adam Bysiek, dziękuję za dzisiaj. Zachęcam państwa do komentowania i do oczywiście Udostępniania naszych programów. Na koniec moje dwie prośby do Państwa. Pierwsza o podpisanie mojego apelu i mojego adwokata do ministra Adama Bodnara w sprawie kasacji nadzwyczajnej, którą złożył Zbigniew Ziobro w mojej dawno zamkniętej na moją korzyść prawomocną decyzją sądu sprawie. Jest to polityczny obuch i zemsta Ziobry na mnie i na moich najbliższych. Dla Państwa to zwykły podpis. Dla mnie mój spokój, mój najbliższych i moja przyszłość. Za wszystkie już ponad 3,5 tysiąca podpisów bardzo dziękuję. Regularnie mój adwokat przekazuje je do Ministerstwa Sprawiedliwości z wnioskiem o wznowienie mojej sprawy. Na koniec apel, klasycznie o to, by kliknąć subskrybuj, jest już nas ponad 134 tysiące. Oby było więcej, bo dzięki Waszym subskrypcjom my rozwijamy kanał, a Państwo jesteście na bieżąco z tym, co najgłupsze wpis i po prawej stronie. Adam Bysiek, kłaniam się nisko, zapraszam na jutro oczywiście o tej samej godzinie, czyli niezmiennie tuż po 13:30. checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.